Lucyfer. Autor Tadeusz Miciński. Jam ciemny jest wśród wichrów płomień Boży, lecący z jękiem w dal, jak głuchy dzwon północy. Ja w mrokach gór zapalam czerwień zorzy iskrą mych bólów, gwiazdą mej bezmocy. Ja komet król, a duch się we mnie wichrzy, jak pył pustyni zwiewną piramidę. Ja piorun burz, a od grobowca cichszy mogił swych kryje trupiość i ohydę. Ja otchłań tęcz, a płakałbym nad sobą, jak zimny wiatr na zwiędłych stawu trzcinach. Jam blask wulkanów, a w błotnych nizinach idę, jak pogrzeb z nudą i żałobą. Na harfach morze gra, kłębi się rajów pożoga i słońce, mój wróg słońce, wschodzi, wielbiąc Boga.